Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj zaczynamy epizod och, już tak w pięknym, e, że się tak powiem, rozwinięciu dnia. Nie jest to sam początek. U nas niedziela. Zatem po pierwsze, powylegiwaliśmy się troszkę. Muszę powiedzieć, że do ósmej dzisiaj w łóżku. Może nie spałem, ale z telefonem trochę coś sobie poczytałem, coś tam popatrzyłem. No i do tej ósmej się człowiek powylegiwał. Bardzo przyjemna sprawa. Dawno tak sobie nie mogłem pozwolić. No i później po spokojnym śniadaniu, po przygotowaniu się ruszyliśmy z Asią na miasto. W związku z tym, że koszt budowy, zabudowy może tak, w naszym kafe zo tych łuków okazuje się być bardzo wysoki, za, za wysoki po prostu dla nas. Panowie budowlańcy już byli dwa razy w dwóch różnych ekip i oczekują około dwóch tysięcy dolarów za zrobienie tego, bez uwzględnienia, bez uwzględnienia kosztów yy, yy, użytych materiałów, czyli tylko robocizny.
នឹងអញវិញ
Więc na to sobie nie możemy pozwolić, bo ostatecznie wyszłoby to około czterech tysięcy, pewnie trzy i pół może. Zatem, e, zatem wymyśliliśmy coś innego. Jedziemy teraz sprawdzić, czy dostaniemy tutaj właściwe materiały. No właśnie, materiały to jest nawet bardzo dobre i trafione słowo. E, Juny do mnie dzwoni, więc drodzy Państwo, pozwolicie, że ja zaproszę Was na dalszą e, część odcinka, a przejdę do Junku zobaczę, co znowu chce. Na pewno znowu jakieś głupotki. A, oczywiście. Dzwoni, żeby tutaj pobawić się efektami specjalnymi. Ech, dzieci. Łazimy, łazimy. Tutaj już, ja wiem, z pół godziny ręką, nic nie nagrałem jeszcze. Na razie mamy ryż dla naszych kur jeszcze kupiony i trochę zieleniny takiej e, dla prosiaczków. A, i jakiś tam czosnek żeśmy uzyskany kupili. Ale cały czas jesteśmy w poszukiwaniu tego materiału. To jest taki ekologiczny, organiczny, nie wiem jak to powiedzieć, taki worki jutowe, to nazwijmy to sobie po tak przybliżeniu. Nawet całkiem sporym przybliżeniu. Have you seen?
Oh,
Szukamy właśnie czegoś takiego. Is it the swing?
hammock, hammock, a hammock, classic.
Oh yes. Oh, cool. Yeah. Bardzo ładny hamak. Taki klasyczny, też fajny. No niemniej. Coś tak czuję, że będzie zaraz lało. Załadowani pod kufer jesteśmy, właściwie i na kufer. E, a jeszcze po drodze zatrzymujemy się, szukamy miejsca, gdzie możemy kupić folię taką, którą moglibyśmy wyłożyć oczko wodne. E, zaimpregnować jakoś. No tutaj nie mają.
អត់មានទេ
Admir. There is one more. To jedziemy do jeszcze jednego. Byliśmy w dwóch miejscach. Nie mają takich rozmiarów. Trzeba by kleić, ale tutaj klejenie tego samemu to się nie sprawdzi. Poza tym jest to folia dość cienka, która no dość szybko się może zniszczyć. What?
Slide.
In here?
Yeah.
How will you take it?
I will hold it. Oh, oh, baby.
Aha, aha. Proszę, proszę, co się dzieje? Powiewa, no tak jak mówiłem, zbliża się deszcz niedługo. Asia zamówiła zjeżdżalnię do, e, na plac zabaw, do, do, do Cafe Zoo. A tą folię my zamówimy. Jest tutaj takie miejsce, gdzie produkują po prostu te folie i są w stanie nam zgrzać te folie w taki rozmiar, jaki chcemy, nie ma problemu. E, I to są specjalne takie folie właśnie do oczek wodnych. Między innymi. Także okej, idę z nią do środka. Także zamówimy, ale trzeba będzie poczekać trochę, no trudno. Lepiej poczekać parę dni niż kupić coś, co się nie sprawdzi.
Mechanic <laughs> to come here.
Musieliśmy, musieliśmy przejść tutaj z boku. Tu jest odbiór takich gabarytów. Tu kiedyś odbierałem motor Dreama, jak go wysyłałem. Asia mówi, że tutaj swój też,
Dream. My is B C something.
swój też tutaj duży, pierwszy duży motor odbierała też tutaj właśnie, jak Phnom Penh wysyłali. This one, baby, I see from here, but it's very small.
The slide. It's small. Yes, I need them.
A nie, jednak nie dobrze. Babalu. No to jak babalu, to babalu. O, dobra. Nie filmuję. Zostawiam. Niech to dziewczyny spróbują złożyć. Nie wiem, czy dotrzemy do tego zoo w końcu dzisiaj. Nie no, żartuję, oczywiście dotrzemy. Ale Asia koniecznie chce zobaczyć, co jest w środku. Nie będziemy składali tego teraz, zostawiam to paniom. Eee, gadżety jakieś jeszcze, piłeczki, syryłeczki.
Can you move, please? Thank you.
No to super. You what?
No, I'm afraid I'm going like too far.
O, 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 don't share, make it shorter, what's supposed to be long.
You I need that. Your bar, your I need.
Cool. Postanowiłem dziewczynom pomóc w najlepszy możliwy sposób skręcić tą zjeżdżalnię i nie przeszkadzam. Tak jak mówiłem, jakbyś potrzebowała inżyniera, w Polsce jest ich teraz bardzo dużo, to ja mogę zejść i pomóc. Nawet mnie nie słyszy, udaje. <laughs> I'm not.
Mess with me.
No, to jest taka sobie zjeżdżalenka
ចៅហ៎ វាប្លោះទៅអត់ទេអា ប្លោះនោះគេ ទុកស្រាប់ យើង ទុកសេរីលួច
z możliwością gry w kosza. Dobra, to niech sobie dzieciaki testują.
Big!
Co tu się wydarzyło?
Frog is so big!
Jaka wielka ropucha, ktoś ją nadepnął chyba, albo nie, zaatakował, kotek pewnie się bawił.
But it's dead. It's dead.
Ja pierdziu, bleee.
Ew.
Katek ate it.
Hmm. Ale wielka żaba, co?
Gee, stop. It's gonna make your thing dirty.
Jaki? Dobra, ruszamy do zoo. Trochę późno, ale cały bagażnik żarcia dla zwierzaków. Eee, dziewczyny jadą tuk-tukiem. Ja motorem, bo na miejscu musimy mieć również możliwość poruszania się po prostu. Także ruszamy. Dziewczyny gdzieś tam za mną sobie jadą, ale zaraz powinny dojechać. Kozy! Wy tu, bidule? Tutaj uciekacie. Gdzie moje prosiaczki sobie śpią? Dzień dobry. Dzień dobry. Ojojku, obudziłam się. Mam dla was trochę zieleninki. Tak naprawdę mam jej dużo. Kto chce? Kto chce więcej? Proszę bardzo. I jakaś kapustka, i jakaś sałatka. Smacznego. A macie żarełko swoje, ale trochę zielonego, świeżego się przyda, nie zaszkodzi. Od razu wam jeszcze rzucę garstkę. Reszta na później. Smacznego, prosiaczki. O. Ja sam przyniósł wodę. Mhm. Smakuje zieleninka, dobrze. Yummy, yummy. Wymiana wody teraz następuje. Na świeżą. Kuskom dam też trochę. O, jest już Asia. Super. Cześć, kozuchy. O, macie zielonego. Macie zielonego dużo, widzę. Ale to nic. Ja mam. Ale tutaj zamknięcie wymyślił. Cześć, dzień dobry. Chcecie trochę? Takiego zielonego? O, zobaczcie sobie, dobre.
Marty?
I sałata. A? Kto chce? Kto chce, kto chce malowane owce?
Can I see? Aw.
A... Proszę bardzo.
They eat this?
Tak?
How they climb up?
Should they be next to the rosemary?
It's fine. They didn't eat.
Aha. Rozmarynu nie lubią.
Oh, I touched her.
Dziewczynki już są. Dobra. Girls, remember to close the doors.
Here.
O, dziękuję.
Look, the duck are. Yesterday I see the white duck over there, and now they. She got the baby. She she raised. She raised them now.
O, jest. Wczoraj przyszła tam.
I mean, she taking as a daughter kid.
Była tam w, tym, w tej chatce u nich. I dzisiaj przyprowadziła je tutaj. Wszystkie są razem.
Look at them sitting in the.
W jednej row, w rządku sobie tak siedzą pięknie. No super biała, widzisz?
Niewiele potrzeba ci było. To trochę, ale jednak. Dobra robota. Brawo. Dziewczynki przyszły, przestraszyły je, ale ona idzie i taki pogania fajnie dziobem. Pyk, pyk, jedna, druga. Naprawdę się nimi zajmuje. Super. Junku, nie podchodź. Nie podchodź bliżej Juny. Juny, don't come closer. Let them stay in here. I tutaj teraz wymiana wody. Bomba. No dobra, do roboty nie ma co zwlekać. Teraz podlewanie, ile jest choroba z tymi nowymi nasadzeniami. Ale właśnie skończyłem podlewać i będziemy teraz rozwieszali membranę. Lecimy z dopinaniem, lecimy z dopinaniem. Tam na przykład jest luzik, a tutaj już no ewidentnie jest nie tak. Już się ledwo, ledwo jestem w stanie to naciągnąć. Już tego nie podepnę tutaj, już nie da rady. Yy, I mówię, czekaj, czekaj, wstrzymajmy się z tą robotą. Mówię, czekaj, zaraz, bo to jest za duży okrąg przecież, po prostu jest za duży. Zobaczcie. Przecież, rozumiecie, im to jest wszystko jedno. Im to jest wsio ryba. Nie poddociągali, jest, jest dobrze, jest dobrze, jest okej. Czy to się teraz skończy? Czy trzeba będzie rozłupać, złożyć jeszcze raz, jeszcze raz dolać cementem?
Everything we need to stand in here.
Nie można zostawić ich nawet na sekundę, żeby myśleli, żeby jakakolwiek decyzja była po ich stronie, bo jednak jakakolwiek decyzja podjęta przez nich będzie na sto procent błędna. Na sto procent będzie błędna. No i właśnie to jest efekt. Dobrze, że to żeśmy postanowili zrobić test teraz, a nie później na sam koniec to zrobimy przed otwarciem. Jezus. Żeby to wszystko dopasować, musimy odkleić całość. Wszystko odśrubowywujemy tutaj, w sensie z powrotem zdejmujemy membranę i to trzeba wszystko odkleić od tego na nowo, żeby miało skąd luz wziąć. Na razie jest to wszystko zbite za mocno, ale z czasem uda się to pewnie zrobić. Zaraz odepnę to do końca. Tutaj już mi się udało. Odciągnąłem i tutaj już prawie, że doszło. Tu już jest niedużo. Jeszcze trzeba, ale jeszcze trzeba dociągnąć. Ale już jest nie najgorzej. Natomiast tu jest ten, ten największy taki fuck up, że się tak wyrażę. No, ale żeby znaleźć tutaj ten luz, to musimy całość poluzować i całość lekko dociągnąć do środka. No już niedużo zostało. Proszę bardzo. Musieliśmy inaczej. Zacznijmy od tego. Udało się po spsikaniu tego z wszystkich na możliwych łączeniach. Pyk, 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 po stukaniu delikatnie zeszło się. No i membranę udało się założyć. Nie, niestety, po założeniu membrany takie były naprężenia i w taki sposób się kształtowało obręcz, że nie byliśmy w stanie jej włożyć do istniejącego e, otworu. Po prostu gdzieś w jednym miejscu schodziło do ziemi, a w drugim wisiało. Nic się z tym zrobić nie dało. Zatem, żeby uzyskać chociaż odrobinę e, przestrzeni, To żeśmy pozbyli się tego okucia bambusowego całego. Wyciągnęliśmy to. E, teraz tylko folia zabezpieczająca schodzi. No i zobaczymy, czy się uda teraz to wstawić. Powinniśmy zyskać po dobre centymetr, półtora z każdej strony, czyli za trzy centymetry może nawet na całej średnicy. To już powinno wystarczyć, żeby to swobodnie weszło. A później zabezpieczy się to wszystko em, po prostu od góry, z zewnątrz, żeby tam, o tu, tam, czyli tu, żeby nóżka nie wpadała i się nóżka nie złamała. Po prostu. Tak wygląda w tej chwili koncepcja. Czyli teraz spróbujemy to jeszcze raz wstawić i zobaczymy. Ponieważ są to warunki zagrażające zdrowiu i życiu, w związku z tym własne dzieci żeśmy wrzucili, bo to w razie czego, prawda, to zawsze można zrobić nowe. A będzie głupio jakby powiedzieć gościom, dać taką radę. Zatem testują na razie, czy to wytrzymuje. Dwie osoby, później Alan jeszcze wskoczy. I jak po tym stres teście z Alanem to wytrzyma, to już wytrzyma wszystko. No to dobra. E, oczywiście tutaj jest do zrobienia jeszcze sporo. E, będzie trzeba wpuścić tu jakiegoś takiego małego pana. E, jak odepnie kilka tych sprężynek, wejdzie tam pod spód, bo to trzeba w jednym miejscu lekko podkopać, w drugim miejscu e, coś podłożyć, wypoziomować, ale już wtedy będzie dobrze. I wtedy robimy tutaj, bo tu robimy taką barierę gąbkową dookoła. No ale to jest następny krok. Na razie sprawdzamy wytrzymałość tego wszystkiego. Jest ok.
And it's done. You do it.
Jest ok. Reszta to jest kwestia, reszta to jest kwestia już teraz tylko e, bezpieczeństwa i estetyki. Ale to najważniejsze jest zrobione. I to się liczy. Dużo pracy. Czyli cały dzień tak naprawdę żeśmy dzisiaj zamiast iść do przodu, to musieliśmy się cofnąć, żeby uzyskać coś, co powinno normalnie być już dawno zrobione. Nauczka kolejny raz. Nie zostawiać żadnej decyzyjności, nawet w najmniejszym możliwym punkcie lokalsom, bo inaczej będziesz robił to od zera, albo właśnie jeszcze demontował i robił to wtedy jeszcze raz od zera. Dobrze. Czy przyjąłem lekcję? Mam nadzieję, że tak. W razie czego proszę mi przypominać, mówić: pamiętaj o trampolinie. Memento mori. A ja już wtedy będę pamiętał.
I'll be the
No pokaż jeszcze coś szybko. Dawaj. Skacz na tyłek i na nogi. Jump.
Daddy, I'm the popcorn and Brenda is the
Dobra. No.
Brenda, please be the
Jesteś popcorn, to skacz. No skacz szybko. Pokaż, że działa trampolina. No, dawaj. Jump, jump, jump. Brawo. Działa. Chciałem podjechać po tablety dla dziewczynek, ale policja u nas stoi, <laughs> żeby do nas dojechać jadąc z tej strony, a nie łamiąc przepisów o dwadzieścia metrów, piętnaście metrów, piętnaście metrów. To trzeba wjechać w zakaz i wtedy skręcić w lewo i już się jedzie dobrze. piętnaście metrów trzeba pojechać pod zakaz. No i stała policja, więc nie mogłem podjechać. Policji nie mam, to jadę.
I, e, no i musiałem objeżdżać dookoła. Ja zawróciłem tutaj, już przyjechałem, bo dziewczyny są już w Babalu. Przyjechały. I mają tutaj chwilkę, ale dosłownie chwilę, bo zaraz ruszają do swoich drugich rodziców. Wprawdzie e, mama, e, mama Juny napisała mi, czy mógłbym, mogłaby on, Juny zostać ze mną do jutra rana, <laughs> ale napisałem jej, że nie, mam swoje plany i nie może zostać do jutra rana. Więc mam przyjechać po nią za czterdzieści trzy minuty, odebrać z domu. Także nie ma sensu już po ten tablet jechać, niech się bawią bez. Offline po prostu. A ja odsapnę. Juny pędzi jak szalona. <laughs>
Brenda, look.
Popołudnie, no takie już mocno zaawansowane popołudnie. Niedzielne popołudnie, można by rzec. Babalu, cisza i spokój. Nie ma już dzieci chyba. Chyba nie ma, sądząc po obuwiu. Juny, is anyone, any kids inside? No? O, szkoda, trudno. Ale jedziesz na motorze jak tata. Dobrze. Są takie dni, drodzy Państwo, kiedy materiał sam się pcha po prostu w kamerę i w ogóle się nie muszę przejmować tym, czy będzie na pełen odcinek, czy nie będzie. A zdarza się, że są nawet dwa odcinki, prawda? Natomiast zdarzają się takie dni jak dzisiejszy, że jest dużo rzeczy się dzieje, dużo pracy jest. Jak człowiek wpadnie po prostu w ten wir pracy, no bo coś tam się wydarzyło, no jak z tym dzisiejszym, z tą trampoliną całą, to po prostu nie bardzo pamięta się nawet o tym, żeby tę kamerę wyciągnąć i coś pokazać. Później jest takie, o Jezus, pół dnia minęło, a ja nic. <laughs> No i właśnie teraz też taka, taka sytuacja jest, że troszkę jest zamieszania. No w każdym razie, mm, Tharong y, ostatecznie napisała mi, że, że przyjedzie po Juny dzisiaj i odbierze ją, y, ale że zabiera ją od razu do Koh Kongu. Mimo że ustaliliśmy, że jutro pojedzie do szkoły na test taki y, przydzielający ją do jakiejś tam grupy. Z nie wiekowej, tylko grupy takiej jakby zdolnościowej, o tak powiedzmy sobie. I, i to ustaliliśmy, że jutro o dziesiątej jedziemy, a tu nagle tak. No ale mówię, dobra, bo mamy czas, mamy zapas czasu, mówię tylko, żebyś przed końcem tygodnia przyjechała, no bo ona musi to zrobić. Jak tego nie zrobi, to po prostu nie będzie mogła rozpocząć nauki. No i Tharong powiedziała, że okej, że, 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 że wrócą. Także ja przyjechałem do domu trochę wcześniej, zostały dziewczyny tam wszystkie trzy, wszystkie trzy zostały w Babalu. A ja przyjechałem tu, spakowałem ją na ten wyjazd do Koh Kongu. Mam nadzieję, że nie zapomniałem o niczym. Są i skarpetki, są i majty, są spodni nie ma, są spódniczki, sukienki i, e, i koszulki, ale żadnych spodenek jej nie dałem. Dobrze, że to nagrałem, dobrze. Tu gdzieś muszą być jakieś... Gdzie jest sekcja spodnie? Spodnie niewygodnie, tutaj są jakieś, ale...
Nie, to są bluzy i kurtki. To są sukienki balowe. O, tutaj. Dobra, to jakiś spodzień trzeba dać przecież, no. Dobra. Niech weźmie różowe, bo lubi. I takie coś luźniejsze. Shortowe. Dobra, czy te? Takie bardziej glamour. Dobra, to dam jej te i te. Tych nie, bo to deszczyk pada tam dużo. O, to są takie spódniczkowate. Dobra. Będzie. Świata ludzie. Przetaczamy się. Dopakowujemy. I Juny jest spakowana. Ma i buty. Ma kurtkę przeciwdeszczową. Chyba jest wszystko już. W tej sytuacji już chyba jesteśmy gotowi do wyjazdu. To nie są dżunkowe rzeczy, to są brata Asi. Dżunkowe są tutaj. Dałem jej też butelkę wody. Na wszelki wypadek, jakby tam się zapomniały dziewczyny i ruszyły w podróż bez wody, to zawsze będzie tutaj miała. Dobra. Jest spakowana. A zatem Czunku rusza w odwiedziny do babci dziadka w Koh Kongu. Na parę dni, do końca nie wiem kiedy. Na pewno nie będą siedziały nie wiadomo jak długo. Uff, no to co? To, to czekam teraz na, hmm, na Tharong, ale czekam też na Juny, bo Juny cały czas w Babalu jeszcze jest. Powinny zjechać jakoś nie za długo. Mm, Brenda też jedzie dzisiaj do taty. No i następny tydzień bez dziewczynek, ale za to z ogromem zadań do wykonania. Dobra, pięknie. Zgrały się perfekcyjnie, panie.
Tablet.
E, a where is tablet?
Go get your tablet.
Zgrały się idealnie w czasie. Właśnie Tharong w tym momencie odjechała z Juny, e, a e, Asia odwozi Brendę do taty. No i właśnie. Tablet. Gdzie jest tablet? No i dramat. Nie. Czy ma tablet? So you have the tablet? You have the tablet?
Yes.
Jesus, okay. Bye.
Bye bye.
<laughs> See you. No dobra. To ta część dnia jest za nami. Jeszcze przed odjazdem, zanim przyjechała Juny, to jej odgrzałem tutaj jeszcze troszeczkę spaghetti zostało. Tak minimalnie, ale odgrzałem jej, bo lubi bardzo, żeby miała na drogę, ale to wszystko tak było w pędzie i... A, sam zjem. Dziewczyny odstawione, więc wróciliśmy jeszcze, jest widno, więc można jeszcze trochę popracować. Aśka weszła w buciora, będziesz to myła. Na trampolinę. Teraz jak nikt nie patrzy, to może.
Much cool.
Cool?
Yeah.
Ah, good. Very nice. Dobra, biorę taczkę i dzisiaj przed kuskami i prosiaczkami, prosiaczkami rozrzucamy żwirek.
Tam musieliśmy poczekać, zamknęli drogę, bo nasz sąsiad przyjeżdżał i żandarmeria zostawiła wszędzie drogę, żeby mógł sobie wjechać. Jakiś nie w kij pierdział ważny gość, który mieszka obok. Sześć wjazdów taczką zrobiłem na razie, Asia rozgrebuje w tej chwili, żeby tą część już mieć zrobioną. No i później lecimy dalej z tamtą częścią. I mamy umowę z Asią. Bo powiedziałem jej, podsypmy to gruzem jeszcze, zróbmy tak jak robiliśmy na ścieżkach. Podnosimy trochę poziom, to po pierwsze, czyli jak woda pada, to najpierw zostaje tam, gdzie jest niżej oczywiście, a nie tam, gdzie wyżej. Po drugie, yy, przyjdą mocniejsze deszcze, będzie błotko, to się wszystko zapa- za- zakopie, stracimy to wszystko, cały ten żwir trzeba będzie raz jeszcze sypać. Nie trzeba będzie. Ja mówię, uwierz mi, że tak trzeba będzie. No więc mamy deal taki. <clears throat> Jeżeli się okaże, że to ja mam rację i będzie tak, jak powiedziałem, to od tej pory Asia będzie się słuchała we wszystkim, jeśli chodzi o kwestie tutaj remontowo-budowlane. I co nie powiem, to ona się będzie słuchała. Ale jeśli ja nie mam racji, no to będziemy się dogadywali. Dobra, no to zobaczymy. Chciałbym nie mieć racji, o tak powiem szczerze. Lecę dalej. Trzeci raz zaganiamy te łobuziary. Kozy. Wyskakują cały czas, bo one jeszcze nie chcą iść spać. I to jest dobry moment dla nich, żeby mogły teraz sobie nie po słoneczkowym, a wieczornym yy, zoo pochodzić i powyżerać oczywiście nowe nasadzenia. Nie ma takiej możliwości. Pilnujemy jej, przed chwilą wyskoczyły sobie. No jutro zrobimy znowuż wyżej, żeby nie mogły wyskakiwać. E, także też trzeba, no podniesiemy to po prostu i tyle. Ogrodzenie. No skurkowane w każdym razie są dobre. No skaczą przez to sobie tak ping, ping, bez problemu. Dobra. No my i tak jeszcze tutaj mamy pracę. Dość już ciemno jest, co Państwo zapewne widzą. Eee, tu już żeśmy tam nawiozłem, wysypaliśmy wszystko. Teraz w tą stronę idziemy. Także jeszcze chwilę tu będziemy. To one nie wyjdą. A, już niedługo pójdą spać. Także będzie spokój. Eke? Idę. A, kury wypuściła. No brawo. One już powinny iść spać. Koniec. Na dzisiaj w zoo. Koniec. Będziemy wracali, ale po drodze jeszcze do domu na chwileczkę zatrzymamy się nad Babalu u Alana i Ewy. Tam jeszcze będą nasi znajomi jedni. No ale my to dosłownie na momencie, bo jakby to powiedzieć, <clears throat> zrobimy atmosferę tam. <laughs> Dlatego chcąc nie chcąc zostaniemy tam stamtąd wykopani. No i później lecimy do domu już wykąpać się i kłaść. Jutro Asia od rana e, lekcję, a ja, a ja zgadnijcie, <laughs> bez dżunku. Zatem można więcej popracować. No dobra, nie żegnam się jeszcze, bo na razie jesteśmy dopiero w drodze do domu.
Jest powrót do domu. No i on się wiąże tak naprawdę, powiem wam szczerze, z przepyszną przekąską jeszcze na sam koniec. Teoretycznie nie powinienem jeść, ja wiem, już późno. Ale te muszle, które Asia przygotowała, bo ona zrobiła to tak już po nas, pod nas, bo ja wcześniej robiłem tak, żeby dzieciaki jadły. June była zachwycona, ale ona nie lubi ostrego. Więc u mnie nie było chili, nie było takich ostrzejszych przypraw. Asia zrobiła to po swojemu i to jest przepyszne. Jest naprawdę pyszne, ale dużo ostrzejsze niż to yy, ostatnio przygotowane. Dobra. Taką małą przekąseczkę. I później wracam yy, i lecę składać odcinek. Dzisiaj nie będzie o kładzeniu dziewczynek spać, kąpielach i innych bzdurach na sam koniec. Dzisiaj kończymy odcinek po prostu dlatego, że się kończy. Kochani, zachęcam do łapek w górę oczywiście, jeżeli się podobało, do subskrypcji kanału i komentarzy pod tymże epizodem. Jutro siódma rano czasu polskiego, kolejny odcinek. Zachęcam, mam nadzieję, że Państwo będziecie z nami, a dzisiaj życzę Wam wspaniałego dnia. Dzięki wielkie. Trzymajcie się i do zobaczyska. Hejka!